Nie ma w tej chwili mądrych na to, co stanie się z putinowską Rosją wskutek przegranej już najwyraźniej wojny. Uważana do niedawna za jedną z najpotężniejszych armii świata, okazała się niedołężna tam, gdzie decyzje trzeba podejmować na linii frontu. Niepowodzenia Moskwy narastają. Jednym z pierwszych rezultatów napaści na Ukrainę będzie niebawem przystąpienie Szwecji i Finlandii do NATO. Dowód wskazujący, jak bardzo Kreml y, przeliczył się w swoich rachubach na odgrodzenie się od zgniłego Zachodu. Putin jest zakładnikiem własnej retoryki. Wierzy fanatycznie w to, że wypełnia jakąś misję. Rosja to dla niego rodzaj historycznego, tysiącletniego bytu, a jego reżim to kontynuacja zacofanego caratu. Putin jako dawny kagiebowiec należy do ostatniego pokolenia sowieckiego poczuwającego się do winy za to, że nie dali rady zapobiec rozpadowi Z S R R. Niestety nie wiadomo, czy nadal jest postacią w miarę racjonalną, zainteresowaną ograniczaniem ryzyka.